Gdy najlepsze kremowe mleko spotyka moc soczystych owoców, to musi być Gracja. Nowa Miller Gracja. Miller. Smak płynie z mleka.
Dobry internet powinien być po pierwsze szybki, po drugie szybki, a po trzecie tani. Przyjdź do salonów Orange lub T P, zamów Neostradę dwadzieścia mega od złotówki nawet przez dziewięć miesięcy. Wybierz też plan telefoniczny już od złotówki. Telekomunikacja Polska.
Skóra pod pachami jest bardzo wrażliwa. Dlatego każde golenie łatwo ją podrażnia, nawet jeśli tego nie widzisz. Tylko antyperspirant Dove zawiera jedną czwartą kremu nawilżającego, który pomaga skórze pod pachami zregenerować się po goleniu, pozostawiając ją delikatną i gładką. Dove. Dołącz do tysięcy Polek, które zaufały antyperspirantom Dove. Teraz wypróbuj Dove w bardzo dobrej cenie.
Nowy gorący kubek Knorr z zieloną cebulką i grzankami to najlepszy sposób na krótką przerwę w czasie pracy. Ten świeży smak przeniesie cię w wiosenny świat i doda nowych sił. Sięgnij także po nowy gorący kubek Knorr z czosnkiem. Gorący kubek Knorr. Tego mi trzeba.
Moja mama ma włosy jak słonko, albo słodka czekoladka, albo iskierka i zawsze są takie milutkie.
Dzięki firmie Joanna, która daje mi całą paletę farb Naturia Color. Naturia i życie staje się...
Kolorowe.
Zacznij dzień od świeżo wypieczonego McCroissanta z szynką i serem. Śniadania w McDonald's. Wystarczy pięć minut, by dobrze zacząć dzień. McCroissant. Na dzień dobry.
Co było tak przyjemnego w nowym żelu pod prysznic Palmolive Nutrafruit? Czy to kuszący wir kremu nawilżającego? Czy może apetyczny wir świeżego, owocowego zapachu? Jeśli pytasz, to znaczy, że jeszcze go nie spróbowałaś. Nowy żel pod prysznic Palmolive Nutrafruit. Przyjemność, która uzależnia.
Steve uczy mnie angielskiego. Romek. <laughs> Wesoły Romek. Reżyser ciągle kręci. Czesio. I wszystko jasne. Sebastian, król lansu. Pan Władek, nauka jazdy. Hmm, trzeba mieć zdrowie, żeby być kobietą.
Sante znaczy zdrowie.
Kochanie?
Wyjdź!
Co jest? Boli ją brzuch?
Dam jej nospę.
Przyczyną większości bólów brzucha jest skurcz. Na bóle brzucha różnego pochodzenia pomoże Nospa, lek o działaniu rozkurczowym.
Jak twój brzuch, kochanie?
Nie boli.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Teraz w Tak Taku odjechana promocja. Zero groszy za minutę do wszystkich na numery komórkowe i stacjonarne w sieci Era. Kup starter i dołącz do Tak Taka. Takie rzeczy tylko w Erze.
Grasz w zielone? Oczywiście. Pomyśl o włosach, zdrowych i lśniących, o mocnych i zadbanych paznokciach i o gładkiej, elastycznej skórze. Skrzypowita, unikalna, aktywna formuła z wyciągiem ze skrzypu i pokrzywy. Wzmacnia włosy, skórę i paznokcie. Skrzypowita. Jesteś piękna. Teraz opakowanie promocyjne, dodatkowe dwadzieścia pięć procent tabletek gratis. Pytaj w swojej aptece.
Pełen pakiet w AXA Direct to samochód zastępczy po wypadku lub kradzieży auta. Zadzwoń jeden dziewięć pięć dwa dwa. AXA Direct. Więcej niż standard.
Chcę tu widzieć Jetsona już! Jetson!
George jest moim najlepszym przyjacielem. Tak.
Jaki on kochany.
Jetsonowie to dopiero fantastyczna rodzinka. Zobacz ich kosmiczne przygody dzisiaj o dziewiętnastej.
Do wieczora!
Pościgi, pogonie, pułapki, zasadzki, niespodzianki i psikusy. Tyle radości potrafią dostarczyć tylko oni. Niepowtarzalny duet Tom i Jerry. Całkiem nowe przygody Toma i Jerry'ego. Dzisiaj o dziewiętnastej trzydzieści w telewizji Puls.
Razem z firmami świętujemy skompletowanie idealnej drużyny. Dlatego teraz do internetu z telefonem za czterdzieści dziewięć złotych dodajemy bezprzewodowy router za złotówkę. Także dla firm. Netia. Wolność wyboru.
Chodźcie, dzieci.
Wow!
To był twój pierwszy rowerek, pamiętasz?
Brud odciska swój ślad na rzeczach, które tak wiele dla nas znaczą. Mleczko Cif z mikrogranulkami szybko usuwa brud.
Mamo, spójrz na moje okulary!
I przywraca czystość, dając przedmiotom zupełnie nowe życie.
Niesamowite, ile rzeczy potrafi wyczyścić mleczko Cif.
Cif. Najchętniej kupowana marka wśród domowych środków czystości.
Nazywam się Cristiano Ronaldo. Grałem w piłkę w różnych miejscach na świecie. Ludzie oczekują ode mnie najwyższej skuteczności, nawet w ekstremalnych warunkach. A ja oczekuję tego samego. Castrol Edge. Najwyższa skuteczność, nawet w ekstremalnych warunkach.
Kup olej Castrol Edge. Wejdź na stronę wygraj z ronaldo kropka p l i wygraj spotkanie z Cristiano Ronaldo w Madrycie. Castrol Edge. Nie ma lepszego oleju.
Mmm, nowe kostki bulionowe Knorr. W teście konsumenckim uznane za najlepsze. Ciekawe, co powie o nich moja rodzina. Pozwoli pan?
Dziękuję.
Teraz twoje zupy docenią nawet najbardziej wymagające smakosze.
Mm. Doskonałe.
Nowe kostki bulionowe Knorr. Smak zawsze na szóstkę.
Big Milki od Algidy to pysznie śmietankowa porcja codziennej przyjemności. Big Milk. Codzienna chwila przyjemności. A w domu spróbuj także wyjątkowo śmietankowej Algidy śmietankowo-śmietankowej.
dziewięćdziesiąt sześć procent z nas szuka w sieci amatorek, blondynek, dużych darmowych latynosów, pielęgniarek, hardkorowych Azjatek, studentek i sekretarek. Ale jeśli ty szukasz pożyczki, wejdź na kokos kropka p l, serwis internetowych pożyczek społecznościowych. Pociągnij z kokosa.
Twoja firma to jeden organizm. Działa świetnie, gdy ma niezawodną sieć połączeń, niezależną od opłat i czasu. Jak w Play dla firm w stanie darmowym, w stanie rozmów za zero groszy ze wszystkimi w Play i stacjonarnymi. Play dla firm w jeden dzień zmienia firmę na lepszą.
Moja mama ma włosy jak słonko, albo słodka czekoladka, albo iskierka i zawsze są takie milutkie.
Dzięki firmie Joanna, która daje mi całą paletę farb Naturia Color. Naturia i życie staje się
kolorowe.
Znowu zgaga. Ile razy popsuła mi nastrój. Tobie też? Zawsze myślałam, że to moja wina. Próbowałam wszystkiego, ale to palące uczucie ciągle powracało. Wreszcie mam coś zupełnie innego. Controloc Control. Tylko jedna tabletka dziennie i wydzielanie kwasu jest pod kontrolą. Działa całą dobę. Po raz pierwszy czuję się wolna od zgagi. Controloc Control. Uwalnia od zgagi.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Kiedy do malinowej herbaty wrzuciliśmy granat, całość eksplodowała. Bogactwem wyjątkowego owocowego smaku i naturalnych antyoksydantów. Vitax Superfruits. Eksplozja owocowości.
Nowość! Winiary pomysł na zapiekankę ziemniaczaną z mięsem mielonym.
Mięso i cebulkę podsmażamy i kładziemy plasterki ziemniaków. Teraz pomysł na zalejemy, zapieczemy.
I gotowe.
Winiary pomysł na
obiad każdego dnia.
W najbliższym odcinku testu na męskość Ashley Hames podejmie nowe wyzwania.
Nie wahają się ryzykować życiem. Od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego dwudziestu ochotników zapłaciło najwyższą cenę za swoje męstwo. A gdy w buszu robi się gorąco, każdy krok wymaga nie lada odwagi.
Test na męskość. W środę o dwudziestej drugiej. Oto bohaterowie codzienności. Muszą być fizycznie sprawni, odważni, odporni psychicznie.
Dostać się nie ma szans. I się zaczyna problem w tym momencie.
Muszą być gotowi do niesamowicie ciężkiej pracy w bardzo trudnych warunkach. Spieszyć na każde wezwanie.
Na pewno tam nie ma nikogo?
Czy zastanawiałeś się, co widzą, a czego ty nie widziałeś? W paśmie Mocne Wieczory Czwartkowe. J R G w akcji o nowej porze w czwartki o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Dyżur już w czwartek. Wszystko, co zobaczycie, wydarzyło się naprawdę. Lekarze, którzy za wszelką cenę ratują życie ludzi. Z kamerą na oddziale ratunkowym.
Spokojnie oddychać buzią.
Stan pani męża jest bardzo ciężki.
Przeżyj razem z lekarzami dyżur. W czwartek o dwudziestej drugiej w telewizji Puls.